Cześć, witajcie, z tej strony Valduś i w dzisiejszym odcinku nie będziemy robić mądrych rzeczy, bo zawsze chciałem poczuć, jak to jest się wykąpać w basenie pełnym słońca. I moi drodzy, tutaj widzicie basen zrobiony z kamienia, bo izolacja jest najważniejsza. No i tutaj oczywiście mamy naszą trampolinkę, żeby sobie oczywiście wskoczyć do tego basenu i się wykąpać w słońcu. I przede wszystkim tutaj nam oczywiście brakuje słoneczka, więc przede wszystkim przygotowałem tutaj 5000 słońca, które wyląduje w tym basenie i zaraz go sobie napełnimy i się w nim wykąpiemy. Także moi drodzy, przejdźmy do wyrzucania tego całego słoneczka. Także co, lecimy. No i moi drodzy, basen mamy już wypełniony słoneczkiem, także nie pozostaje mi nic innego jak do niego wskoczyć z mojej trampoliny. Także... Whee! I muszę wam przyznać, że naprawdę kąpiel w słońcu jest odżywcza dla skóry i bardzo zdrowa. I każdemu z was polecam. Także co, Robercik, chcesz może spróbować?
Przyjacielu, gdzie ty jesteś?
Robert, co ty zrobiłeś? To było moje słońce.
Elo? I co, przyjacielu?
Robert, co ty zrobiłeś?
I co, przyjacielu?
Co ty zrobiłeś? To było moje słońce.
Zobacz moją wielką lufę.
No patrzę, no widzę.
Powiedz mi, jaki zrobiłeś błąd.
No położyłem słońce na ziemi. I się w nim wykąpałem.
A to, co leży?
No to co leży, to co?
To, co leży? To czyje to jest?
No moje.
Nie. Oskamowałem ci, czy nie?
No, leżało na ziemi.
No to sobie podniosłem.
To oddasz mi moje słońce?
Spójrz w moje czarne oczy.
No patrzę.
I w tą dużą lufę.
No patrzę.
Będziesz musiał coś dla mnie zrobić. Bo dałeś się wykorzystać.
No ale co? No ale co mam zrobić?
Dałeś się nie oskamować, tylko zrobiłeś głupotę. I musisz mieć nauczkę za to.
Nie. To co mam zrobić?
A ja się zastanowię, co musisz zrobić, żeby to odzyskać. Ok?
No okej.
I dam ci informację, powiedzmy, za jakiś czas. Na razie będziesz sobie mógł robić strzelby na 5-2.
No ale Robert, no.
Jeszcze raz zobaczę czarne oczy i tą dużą lufę.
No ale Robert! No oddaj mi moje słońce.
Elo, przyjacielu, wychodzę.
No Robert, czekaj, oddaj mi je. No i także ten, no. To tyle z tego odcinka. No nie kąpcie się w basenie pełnym słońca. Także trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa.